W bramce stała na łące, serce oddam w ląd. Dopóki życie trwa, jak wołam
Czy często pan tak sobie wychodzi tutaj, śpiewa i gra na schodkach?
No, bardzo często.
Jak często?
O, prawie codziennie.
A komu pan gra?
No, dla wszystkich.
O tak o sobie.
Dla wszystkich przechodniów.
I często zatrzymują się, pytają, słuchają.
Oczywiście. Dzień doberka, tak.
A co pan najczęściej gra?
Co potrafię.
A co pan potrafi grać?
Kiedyś grałem po weselach, ale dzisiaj już nie gramy, bo nikt nie gra na akordeonach już po weselach, tylko na instrumentach klawiszowych, na organach, na, jak to nazywa się, na ten, na gitarach.
A jak długo pan gra już na akordeonie?
O, mnóstwo latów, od osiemnastu.
Od osiemnastu lat czy od osiemnastego roku życia pan gra?
Od osiemnastu.
Od osiemnastu lat.
Oczywiście od osiemnastu, bo do osiemnastu nie miałem harmonii, tatko nie kupił.
Od osiemnastego roku życia.
Aha. A jak pan się nauczył grać? Kto pana nauczył grać?
Trochę sam, troszkę na szkole, trochę w wojsku. I tak sobie.
I później na weselach.
No oczywiście.
I gra może więcej jak czterdzieści pięć lat gra.
Żona lubi słuchać, jak pan gra?
No pewno i mnie lubi. Czasami nie lubi, no.
<laughs> W porządku. A jak się pan nazywa?
Dzień dobry.